Siemanko, z tej strony Pietrasek, a to kolejny odcinek serii Seven Days to Die na Alfie dwadzieścia jeden. E, jesteśmy na zadanku. Dojechałem na zadanko, nie wiem, czy przypadkiem my już tego nie robiliśmy. E, ale powiem szczerze, że to, co tam się pogrywa w międzyczasie, to może mi się troszkę mylić. Więc, no więc jedziemy. Zrobimy sobie zadanko, tym bardziej, że trzeba jakieś levele powbijać. Ej, ja mam levele. Ja mam levele, ale tutaj nie mam levelu. Czy ja mam tutaj te ok- mam okularki, dobra. To ja muszę pozbierać yy, tutaj punkciki. trzy, cztery, żeby zmaksować to. No dobra. To zbieramy punkty. Yy, no i jedziemy z zadankiem, żeby coś powbijać. Yy, patrzyłem sobie też yy, na mapę na Wasgaina, taką z internetu, żeby sobie... No nie mogłem się powstrzymać, żeby zobaczyć... O kurde, ptasior. Żeby znaleźć y, dobre miejsce, dobrego handlarza. I w sumie tylko jeden mi podpasował tak na dobrą sprawę. O, popsuło się. Yy, w rogu dolnym mapy, gdzieś chyba tutaj, lewy dolny róg, yy, widziałem, że jest handlarz na pustyni obok dużego miasta. Yy, no i w sumie tam bym chciał najbardziej bazę gdzieś założyć. Ale no to chyba jeszcze nie teraz. W sumie się świeżo osiedliliśmy tu, gdzie jesteśmy. Myślę, że dopiero jak yy, motorka jakiegoś ogarniemy. Jak ogarniemy jakiś motorek, to wtedy będziemy można myśleć nad przenosinami. Co tam już tutaj drze papę? Cześć. Ty, nie machaj tak tym łbem. Trafić nie mogę. Ty, tam już coś się na dole tłucze, jakby spalony. Dobre zadania nie zacząłem, a tam już coś... Ty, co tu się dzieje? Kurde, nie trafiłem. Ty, co ona na drzewo? Patrz! Na drzewo wskakuje lalka. Nie wiem, gdzie się to tam tłucze, to ten spalony gdzieś tam awanturę robi. O, ale pięknie, mamy zapasy, to nawet jakby coś poszło nie tak, yy, to my już mamy zadanie zrobione. Naprawmy sobie łuk i naprawmy sobie pałkę. Hopla.
Tu i tam. O kurna. Już awantura na dzień dobry. Cześć. Umarłeś? Nie, jeszcze nie umarłeś. Aha. Dobra. To kibelka. Po rzeczy. E, wyrzuć mi to, kanapkę też. To nawet... E, też wyrzuć. Nie będziemy takich złomów tutaj zbierać. Mm. Ale bida. Nic tu nie ma. Też krzesło rozłóżmy w takim razie. Tu coś ciekawego? Ty, puste pokoje. What the kaman? Tu? Cześć. Spalony. Hop, hop, hop. I pałęcją. Na wykończenie, dobra. O. Śmietki. Mm, nie mam tu tych okularów do lutu. To nie ta gra. To nie tutaj. O, puszeczki, papuch. Woda kibelkowana, pyszotka. A sprawdźmy sobie, czy to na tym save'ie ja mam... Nie, to nie na tym save'ie mam filtr. <laughs> Efekt za dużego grania w Seven Day'a na zbyt wielu save'ach. Ale o o. No to nie, tak to my nie będziemy rozmawiać. Tak, tak, tak to nie. Ale bania za banią. Blablabla. Pokaż języczek. Dobra. No to na handel będzie, ale to moglibyśmy sobie włożyć. Mm, jak mamy gdzie? Oho, tu nie możemy. Tu. O. No i pięknie. Szybkie zadanko. Rachu ciachu. I chyba to by było wszystko. No to są lokacje na pierwszym levelu, także mm, nie ma co za wiele oczekiwać. Póki co. O, już przeciążony. No ale dobra, zrobiliśmy. Szybka piłka. Yy, gdzie jest handlarz? Tam. O, to sobie weźmiemy. Może jakaś gazetka? No nie, książeczka, to jeszcze lepiej.
O, jakie tutaj skwareczki. <gasps> Pięknie wyrwał w kapucyna. No, ten w kapucyna nie, ale też padł. No dobra. E, idziemy oddać zadanko. O, torbę sobie zbierzemy. Pokaż. No jedna kostka w torbie. U. To, to ja bym chciał nawet, bo to może nam się przydać, to też. Naprawdę wszystko nam się może przydać. O, w końcu buty opancerzone jakieś. Nie w galowych kościołóweczkach latać. Dobra, jedziemy na zadanko, zaraz wrócę. No i jesteśmy. Idziemy oddać zadaneczko.
If you are here to buy, congratulations.
Pokaż, co masz fajnego.
I can make my payment to the Duke now.
Yy, słabe, no ale no, co zrobić? Kurde. Jak daleko wszystko. Pozbądź się zombie, pozbądź się zombie. Nie za bardzo chyba mamy
If you do this for me, I will. This is dangerous work, but I believe you can handle it.
wyjście. Coś ci sprzedam? Mogę ci to w sumie sprzedać. Zawsze to zbieram te części, ale w sumie nigdy z tego nie korzystam. Jedyne tak naprawdę to części stal-, nie, mechanicznego narzędzia czasami się przyda-, przydają. Może byśmy się zakupili? Ten stop... Jak to się nazywa? Stopostop. <laughs> Stopostop czasami się przydaje. Mm. Daj tego stopostopa.
Thanks for the business. We're open from dawn to dusk, since, you know, we don't have clocks.
Ty, a ciekawe, czy można tu to włożyć. Ty nie mów, że można... He. No można. Stopostopa se tam włożyć. O. A i otwórzmy sobie gazetki. No nawet nie sprawdzam, czytam jak na pałę, jak leci, bo to w sumie... Tak trzeba przeczytać i tak trzeba przeczytać. E, gdzie mamy to zadanie? O tutaj! No kawałek drogi jest. Najpierw się pojedziemy chyba wyładować, wiecie? Do naszej pięknej bazy na wieży ciśnień. O! Kadłubek by nas zadrapał. Dobra, hop. Wyjmijmy z rowerka. Będziemy odłożyć. No i, no i co? No i, o, a tu coś robiłem? Ej, coś robiłem. Dobra, odłóżmy. Bajery.
Mm. To miałem w sumie sprzedać, zapomniałem. Garneczek. O, już się nie da. To rozłóż to. Nie będziemy tego nosić przecież. Tyk. Eee, roślinki. Pitku. Eee, użytkowe gdzieś tu miałem. O. To pójdzie do użytkowych. To pójdzie tu. Zobaczmy, czy ja jakichś leków potrzebnych nie odłożyłem. A. To tak zrobimy. O tak. Eee, możemy gulnąć od razu sobie coś. O. Nawet tak. Grillowaną kuku kuku sobie zjemy. Jeszcze tu mamy, to też ją zjemy. Ze trzy. Dobra, resztę możemy odłożyć. Posegreguj. Tak. I tak. Dobra, mamy trochę strzał, trochę. Mamy trochę towaru. Jedziemy znowu. Kawałeczek musimy przejechać. Gdzie to było? W tamtą stronę. Ale jak tutaj przejechać? Tędy chyba. No dobra. Także jedziemy na zadanko. No i jesteśmy. Takie nie wiadomo co to takie jest. Mała chacinka. Eee, to to wyrzuć. Rower to może po prostu to odstawmy. Po co go będziemy nosić? Dobra. No jeszcze, o! Czerwone okulary. Czerwone to szybsze. Znaczy twardziela, hard. Nie, ja wolę swoje do inteligencji. Kapturek rozłóż. Dziabaj trupa. Na mięsko. Opieniek. Daj miodku. Będzie miodek? Nie będzie. Koszyczek. Koszyczek rozwalimy na, o, polimerki. To może tam się podziała coś, żeby więcej... Co to za dziura? Żeby więcej kolektorów pobudować. O, widzę mamuśkę. Trafię ją w czołko, tak? Nie. W ramionko dostała.
O! Matka z ojcem. Chyba. Się tu w piwnicy usadowili. O, poziom wpadł. Elegancko. Dobra, dajmy trochę tego. Tutaj widzę drewienko. To chyba się skuszę i je mm, troszkę rozwalę. Z tego zawsze troszkę pada tego drewienka. Mamy zapas, ale wiecie, to jest tak, jak się nie używa, to jest zapas. Jak zaczniemy jakąś bazę większą budować, to takie, takie prawie, że nic. Hop, dziab, dziab, dziab. Jeszcze jeden. Tutaj widziałem cemencior. Dawaj. Cemencior. O, chłop już zdyszany, ledwo co pomachał siekierą. A z tego leci papier czy polimery? Papier. Dobra. Tyk. Tyk. Rozłóż. Dobra, na górę. O, jest kolejna. O, jaki zes. Masz. Wudo. O kurde. Ty. Pogrzało mam cię. Dawaj, wstawaj, wstawaj. I w potylicę elegancko. Drewno? Ej, szmatki. Krzesełka. Jak bor borsuk uczył. <laughs> Zbierać krzesła. O. Ty co to chata samych mamci. Ups. Ue, ale masz galoty brudne, kobito. Ue. Nawet, nawet nie patrzę. Nawet nie patrzę. O. E, spalony steak. Ta jak tutaj znienacka. O, się skrada bydlak. Dobra. Jest. Śpioszka. Wszystko? Powiem wam, że to na pierwszym te zadania to prawda. Więcej się czasu tra- traci na jeżdżenie, kurna, niż, yy, niż te zadania robi.
Tak naprawdę. No, przeczytaj jeszcze raz, no. Weź to zeżryj. Nie będziemy tego nosić. No i tutaj. Może jakaś dobra broń chociaż wpadnie. Nie. Służenie zwiększa obrażenia zasięg celowania, ale broń staje się mniej poręczna podczas strzelania z biodra. Nie strzelam z biodra, strzelam z ręki. Coś mi się, coś mi się pomieszało. Pff. O kurde, flaki w ścianie, no. No i dobra, no i już. Nie ma tu wyjścia normalnego? Jest tu. Proszę otworzyć. Aha! Gościu wypadł z wózka. O. Kobiecinka, ciach. Dobra. No i co? No to, to tyle. I znowu wracamy. Dwie minuty zadania, dziesięć minut jazdy. No nic, no. Póki nie odblokujemy jakichś lepszych zadań, to z tego nie będzie. Strasznie mnie to męczy, że kurna. Ten, ci handlarze tutaj są tak... Ni w te, ni we w te, ni kij, ni w oko pousadowieni, no. Musiałbym jeszcze raz dokładnie przejrzeć mapę, czy koło tego miasta nic nie ma, no bo kurde. Kto, kto... Mi się wydaje, że ta mapa nawet względnie jest konkretnie zmieniona. Ci handlarze, to wszystko zupełnie inaczej to było. Tutaj, tutaj gdzieś była, o tutaj gdzie ja mam zaznaczone, to nie jest handlarz, ale tutaj była handlarka ta Jen. No i tutaj koło do miasta dawała zadania. Teraz tutaj koło tego miasta, z tego co pamiętam, nie ma żadnego handlarza. A ci handlarze co są, no to kurna. Na rowerku po tyle kilometrów robić? Bez sensu. Dobra, wracamy po nagrodę. No i fajno. Teraz daj coś fajnego.
Amazing! I hope you like your reward.
Eee, no nic fajnego. Robotę pokaż. To jest jeszcze w miarę sensownej odległości.
You know? I... Okay. Be careful and try not to get yourself killed.
Mm, chodź, coś ci zhandlujemy. To, to, takie mam w bazie już jedne.
Now that was a good deal.
Dawaj.
Trust me. I'm a doctor.
Chyba nawet nie będę teraz wracał się rozładowywać, bo to trochę bez sensu. Oczyść obszar, gdzie to jest? Kurde, to obok, chata obok, która tam była. Dobra. No co zrobić? Jadę. No i dobra, dojechaliśmy. To wygląda to trochę lepiej niż tamte inne zadanka. Może tu się coś będzie działo w końcu. Yy, dobra. Weźmy tak samochodzik sobie na dzień dobry.
No dobra, nie ma co czas, tracić czasu, jedziemy. Jedziemy z zadankiem. Może tu się coś ciekawszego chociaż wydarzy. Traktor? Nie. O. O, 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 o. Jest śpioszek. Śpiąca królewna. Mm. Dobra. Dobra, warsztacik nic. Szafki, coś. Papiry. O. Się okazało, że w koszu najlepsze rzeczy. Dziab, dziab. O, no widzę coś, jest. Jest torba. Czekaj, to lepsze. To samo, ale lepsze. Dobra, którędy się tu wchodzi? No to tu. No to tu. Jest kolejny śpioszek. Jeszcze coś tu, coś gdzieś? O! Witamy spóźnionego. Karnik, syf. Szafka, syf. Kawa? Trochę syf. No, aż ci otworzę już. I tam nie szarp. Tyk, tyk. Tu coś jest? O, jest. Daj skarby. O. To lepsiejsze. O, już jest normalny pistolet. Pistolecik już, a nie jakieś rury. Dobra, to rozłóż, to rozłóż, to rozłóż. Dół mamy? Sprawdzony. Dół chyba już. Dobra. O, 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 o. Żyjesz? Nie żyj. Dobra. O kurde. Tu twardziel idzie. Ale tych dwóch średnio lubię. Ała. Ty no, jak? Kto mnie bije? Mm. Ty no i wszystko. Czyli można powiedzieć, że lokacja taka o dwa zombiaki silniejsza. Bez szału.
O, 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 może w końcu jakiś lód będzie lepszy przynajmniej. Pokaż mi to. Dupa. Eee, słabo. A tu? W sumie kilof by nam się przydał, może będzie. Nie. O kurde. Mamy, mamy. Ciekawe jak dużo. Może się uda. Ostatnio chyba, chyba to na serwerze było. dziewiętnaście wytrychów zmarnowałem i nie otworzyłem sejfu. Podejrzewam, że to jakiś w ogóle błąd był. Patrz, aha. No i tyle by było z otwierania. Nie no, nie będę tym machał. Bez sensu. No i to chyba było na tyle. Powiem wam. Dobra, lecimy, to może jeszcze się wyrobimy do handlary, żeby nagrodę odebrać. Kurde, tu zamknięte. Gdzie to się wchodziło? Tu. Tam jest, patrzcie, lalka. Trafię? Kurde, nie. Ty, no nie trafiam. Ale minimalnie. O, dostała w łydkę. Dobra. Yy, trzy zadanka żeśmy zrobili, kurna, nie wiem, w dwadzieścia minut? To jest tempo. A jakbyśmy to mieli wszystko w mieście obok handlarza, to byśmy zrobili, kurna, z pięć zadań albo sześć. No nic, dobra. Wracam, wracam. Wracam do siebie. No i jesteśmy, dobra. Trzecie zadanko porobione.
I, now that you have some money to spend, we're running a ten percent off sale for the rest of the day.
Ej, rower? A, bo ja tamte... No, znowu rower, bo ja zadania te pierwszopoziomowe robiłem u, robiłem u tamtego handlarza. Nie wiem, filtry. Hmm. Filtry, no. Masz jakąś robotę specjalną?
I've got just the job for someone with your...
A weźmy.
This is dangerous work, but I believe you can handle it.
Dobra, musimy się na pewno wyładować. Hmm, to przeczytaj. Czekaj, jeszcze coś ci opchniemy. Hmm, tak. To, to, to. Komu nam się... Kaśkiet? Kaśkiet sprzedaj, kaśkiet.
Remember me if you need medical supplies.
Dobra, wracamy do bazuchny. Wyładujemy towar. Nic wielkiego tam nie mamy, no ale nie będziemy ciągle z tym jeździć. Bez sensu. Dobra, baza stoi. Wiemy, czemu miałaby nie stać. I, i czy ja na rowerku coś mam? Mam. No i dobra. Zobaczmy, czy my mamy materiały, żeby na przykład kolektor jeszcze zrobić. No mamy. Czego się robiło kolektor? Kolektor rosy. Taśmy. Mało taśmy. A i tak jeden chyba tylko zrobimy, co?
Chyba tylko jeden, no. Trudno. Odłóż tu. Odłóż tak. Rura tu, to tu, to tu. To to możemy tak. Odłóżmy to mięcho. To pójdzie do użytkowych. Gdzieś tu chyba miałem to. A, jeszcze ziemnioka. A, i to postawmy jeszcze na górze sobie, elegancko. Może nam to bazy nie zawali, co? To i piknie. A, to i wodę wyjmijmy, żeby się zbierało. Yy, gdzie to było? Tu. I pięknie. Dobra, kochani, kończymy na dzisiaj. Trzy zadanka, w sumie nic specjalnego, ale no musieliśmy przebrnąć przez te pierwsze levele. Się zastanowię może... O, jest pustynia, jest... No, może się przyjedziemy, zobaczymy, pojedziemy do tego handlarza w następnym odcinku, bo ja już tam pojadę między odcinkami. Wybadam teren, czy tam nie lepiej by było jakąś bazę założyć. Dobra, dzięki, że wpadliście. Zapraszam na następne odcineczki i bajo jajo. Na razie.